Unia Europejska nam nie pomaga, tak?
Daje nam pożyczkę. Dokładnie. Unia Europejska daje nam
Nie pomaga nam.
Nie, nie, w ogóle według Konfederacji w ogóle.
pożyczkę czterdzieści siedem miliardów euro na trzy przecinek trzy procent
Nie widzi pan tych tablic w całej
Panie pośle,
rocznie.
Polsce?
panie pośle, ile pan ma lat?
Ja?
No?
czterdzieści trzy od wczoraj.
O Jezu.
czterdzieści trzy, dobra, to ile pan miał, jak, jak, jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej?
Trzeci.
No już, już pan był dorosłym człowiekiem.
Tak, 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 tak.
I jak się, ale sekundę, panie pośle, jak się zmieniła Polska, jak się zmieniła Polska od roku dwa tysiące czwartego, niech mi pan powie.
Ale ja mówię teraz, program SAFE to jest czterdzieści siedem miliardów. Nie, no oczywiście, że się zmieniła. No tylko pytanie, tylko nie mamy, nie mamy, nie mamy yy, z porównania, jakby była zmieniona, gdyby w Unii nie była.
Zmieniła, ale na lepsze czy na gorsze?
No
Mamy tego typu
Zaraz, zaraz.
bo nie mamy tego.
opracowania. Warto, żeby się pan zapoznał z analizami
Nie wiemy, jaka jest sytuacja.
Ale ja uważam, że jest jak najbardziej
Panie pośle,
i rozejrzał się wokół siebie.
uprawnione stanowisko polityczne,
pan nie rozumie.
Wystarczy.
Są, są tematy tabu w tej
po prostu jest dość nierozsądne. No, to...
No.
dyskusji. Nie wolno Unii krytykować.
No ale nie, nie może, nie wiemy, jaki byłby, jaki
To jest herezja.
Właśnie, czy mogę?
byłby scenariusz historyczny dla Polski nie będącej w Unii Europejskiej. No to...
Patrząc na historię, możemy się domyślać.
No,
Raczej byśmy byli niestety narażeni na większe wpływy ze strony Putina.
To znaczy ja mam wrażenie, panie pośle, że pan nie wie, jaka jest historia Polski, czyli, czyli no, no tak, no jeżeli pan mówi, że nie wiadomo, że nie wiadomo y, przypadkiem, bo może w ogóle byłoby lepiej, tak, jakbyśmy nie weszli.
no tak, ale to... Ja nie wiem, no. No tak to brzmi. Ja jestem, jestem pasjonatem historii. No nie wiemy.